Chciałam wszystkich przywitać dzisiaj na takim spotkaniu, które będzie takim podsumowaniem, taką kropką nad i naszego tutaj finału, trzydziestego trzeciego finału WOŚP w naszej gminie. Byliśmy jednym z tysiąc sześćset osiemdziesięciu sześciu zarejestrowanych sztabów.
I drodzy Państwo, ja chciałam Pani Joasi bardzo serdecznie podziękować za... I też takie samo podziękowanie dostaję jak Państwo, ale za tą właśnie całą organizację, całą koordynację tego naszego przedsięwzięcia i oczywiście mam nadzieję, Pani Joasiu, że y, już tak zostanie, tak? Że w bibliotece będzie, będzie sztab. Gratuluję, bo spisała się Pani świetnie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę i myślę, że Państwo się nie obrazicie, że tylko szef. Filiżanka do kawy, że jak będzie pisać następne projekty, żeby piła, piła kawę. Bardzo proszę Pani Joasiu, bardzo proszę Pani Joasiu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję, jestem wzruszona. No ale teraz, no, proszę Państwa, no, ci co tam od początku ze mną pracowali, głównie szkoły, to już tak w listopadzie trzeba się szykować.
Na nowe.
Na nowo, tak.
Tak jest.
Kiedy tak wypełniając prośbę szefa sztabu, czyli Jurka Owsiaka, żeby podziękować każdemu, który się przyczynił do tego, że udało się ten finał zorganizować, że, że, że wszystko przebiegło dobrze. Jako następny pan Jan Nowak, starosta kazimierski, wiem, że w jego imieniu
Reprezentuje dzisiaj pan wicestarosta, pan Marek Olejarski. Bardzo dziękujemy za pomoc, za wsparcie, za wielkie serce.
Jest nam niezmiernie miło, że mogliśmy dorzucić do małą cegiełkę do tego wszystkiego. I na drugi rok również weźmiemy udział.
Bardzo
Szkoły Z D Z w Kazimierzy Wielkiej.
jest pani. Jest pani.
Dziękuję.
<laughs> Cieszymy. Bardzo serdecznie dziękujemy za tą współpracę i liczymy na to, że będziemy dalej współpracować.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Na pewno będzie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Tutaj mamy podwójne zaproszenie. Koordynator klubu Senior Plus, pani Justynka Warszawa i klub Senior Plus.
Zapraszamy Państwa. I liczymy na dalszą współpracę, tak? Tak. Oczywiście.
Dziękujemy.
Mhm. Jak zdrowie posłuży, oczywiście. Dziękujemy bardzo. Współpracę. Tak jest.
Możecie powtórzyć nazwę firmy?
Klarex. Firma Klarex z Będziak.
Będziak, tak.
Firma.
Pan Antoni Kocela.
Zapraszamy.
Ja? Ja filmuję Wielkie Orkiestry tak mniej więcej od dwudziestu lat. Nie co roku, bo, ale różne. W różne reportaże, ich jest dużo. I ja montując ten film byłem dumny z tego, że na sali siedzieli prawie wyłącznie, siedział prawie wyłącznie elektorat PiSu i wszyscy, i wszyscy na tej sali chcieli Wielkiej Orkiestry. Bo proszę Państwa, myślę, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest co innego niż Jurek Owsiak. To już jest co innego.
To już jest tradycja i te gminy, w których nie było organizowane, ja tak mam informację przecież, bo, wszyscy, bo jestem osobą, którą, która ma duże kontakty. Te gminy, w których to nie było organizowane, tam nie ma wcale satysfakcji z tego, że nie zorganizowane. Natomiast gratuluję. Jestem dumny z tego, że zebrano tyle pieniążków. Jestem autentycznie zaskoczony, a dziecko, Wiktoria, która zebrała tysiąc dwieście złotych, słuchajcie, to przecież my jesteśmy małym, małym obszarem, nie gęsto zaludnionym.
Środowiskiem, tak?
Dzięki ślicznie, no miło mi bardzo, jestem zaskoczony.
Bardzo dziękujemy.
Będę w internecie.
Czyli panią dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego imienia Batalionu Chłopskich w Czarnocinie i pana Pawła Paczkowskiego, koordynatora y, wolontariuszy właśnie z tej, z tej placówki.
Jako koordynatora, ale obsługa techniczna całej imprezy, bardzo serdecznie dziękujemy.
Muzyczną też. Pani Małgosia Szpyt i czterdziesta buska drużyna, czterdziesta druga buska drużyna wielopoziomowa z Czarnocina.
Tak jest, zapraszamy. Zapraszamy, również dziękujemy za całą działalność harcerzy jako wolontariuszy, tą organizację, pomoc wszelką jest.
O S P Cieszkowy za zabezpieczenie medyczne imprezy.
Zapraszamy serdecznie. Medyczne naszej dużej imprezy na ręce wszystkich, dla, na ręce pana Piotra, dla wszystkich druhów strażaków.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie.
Komenda Powiatowa Policji w Kazimierzy Wielkiej.
Takie wymieszane mamy wszystko, tak?
Mamy wszystko tak.
Tak.
Za współpracę, za przeprowadzenie szkoleń przed spotkaniem z dziećmi, z młodzieżą, przed i za w ogóle współpracę podczas.
Bardzo tak.
Dosyć miło. Mamy Szkołę Podstawową imienia Armii Krajowej w Cieszkowach i koordynatora ze szkoły, panią Paulinkę Kulińską.
Mhm. Tak, za całokształt. Tak. I mamy przesunąć się, tak? Tak jest.
Szkół, Szkoła Podstawowa imienia Leona Łodzieckiego w Sokolinie i koordynator ze szkół, ze szkoły pani Anna Warszawa. Zapraszamy bardzo.
Serdecznie dziękujemy za wszelką pomoc, za takie zaangażowanie. No i oczywiście liczymy w przyszłym roku na współpracę.
To jeszcze mamy Koło Gospodyń Wiejskich w Będziakach.
Będziaki, zapraszamy na taką właśnie współpracę. Tak, jeszcze do zdjęcia, panie poprosimy. Pani Grażynko, zapraszamy.
Że się zgłosić tam do siebie.
Pani Grażynko, dziękujemy za wszelką pomoc, za współpracę. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Koło Gospodyń Wiejskich Bieglów.
Bardzo serdecznie dziękujemy za te wszystkie pyszności, które tutaj były przywiezione. Mieliśmy okazję skosztować, nie tylko my, ale i dzieciaki. Serdecznie dziękujemy i liczymy na współpracę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Super, ale powiem wam, że te puszki leżące koło ko, ko, ko gospodyń, to był genialny pomysł.
Koło Gospodyń W Krzyżu wiemy, że pani nie mogła przyjść, ale tu... Proszę.
Odbierz.
No widzisz, no widzisz.
Jak już tak zapisuję dyrektora. Gratulujemy, Dorotko, dziękujemy. Dziękujemy.
Proszę.
Przekazuję.
Mamy teraz podziękowanie dla pani Małgosi Pieron za pracę w sztabie, wszelką pomoc organizacyjną przy rozliczeniu ludzi. Pani Asia Mucha, Joanna Mucha, proszę bardzo, pani nas, tak.
Zapraszamy.
Za pomoc przy organizacji imprezy. No to jeszcze raz pani Dorotka Kocel.
Tak jest, gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Przeliczała pieniądze tyle razy, że już nie wiem ile.
Proszę. Teraz panią Paulinę Nowak za pomoc przy organizacji imprezy.
Finansista.
Pani Halina Cybala, również pomoc przy organizacji imprezy, pomoc przy liczeniu.
Tak jest.
Finansista też.
Duża pomoc. Gratuluję, bardzo się cieszymy,
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
dziękujemy.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że pan dyrektor miał rację, że nie w każdej miejscowości była orkiestra. Mojej nie było, było mi smutno, przyjechałam tu. To nie była praca, to była przyjemność.
Tak jest.
I ogromna radość, patrząc na ludzi, którzy są nie my jako organizatorzy, którzy przyszli i chcieli się zaangażować, chcieli dołożyć swoją cegiełkę. Także dla mnie to była przyjemność i, i duża radość. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dostarczymy, tak.
Tak, y, jako retro, jako nasz darczyńca, Kosmet firma jako darczyńca, y, salon fryzjerski Sisi Sylwia Psuj, y, też darczyńca voucher, przedmiotów, bo akurat pani podarowała przedmiot. Kwiaciarnia Kwiaty są piękne, y, Beauty Space Natalia Nowak, y, Dom Mody Legwan, Dominika Cekiera Fizjoterapia. Y, Mamy jeszcze, mamy tu jeszcze pana Mariusza Nawrota, który tak pięknie poprowadził wespół z panią Małgosią licytację.
Dokładnie.
Panią Milenę Antos jako darczyńca i jako osobę zaangażowaną tu w działania sztabu. Panią Ewę Sakwa, też osoba zaangażowana w działania sztabu.
Chora, chora, tak.
Iwonkę Błaszczyk, również pomoc przy organizacji imprezy. Tutaj już wcześniej czytałam Komoda Smaku, też darczyńca. Syl-, Pani Sylwia Klimek jako osoba pomagająca nam też tutaj przy organizacji imprezy. Pan Michał Nowacki z cztery N Copter, darczyńca voucherów na przelot samolotem i, i chyba coś jeszcze na piknik.
Na piknik, tak.
Pan Piotr Łach, też darczyńca. Pani Monika Mróz-Sobecka także podarowała voucher. W imieniu Fundacji WOŚP właśnie dziękuję pani wójt.
Bardzo dziękuję Pani Joasiu. Ja y, Pani Joasia tutaj dużo powiedziała pod moim adresem, ale wiecie Państwo, że szef sztabu ma zawsze najwięcej pracy i to była pani Joasia, ale o tym powiem później. Bardzo dziękuję. No i mnie przypadł obowiązek i wielka przyjemność podziękować szefowi sztabu tegorocznego finału, pani Joasi, która tak naprawdę od października już, bo w październiku były pierwsze nasze rozmowy, od października wyraziła zgodę, chęć, że poprowadzi ten sztab tego finału tegorocznego. Ogrom pracy, dużo pracy. Ja wiem, jak to wygląda, bo te sztaby zakładaliśmy w szkole w Cieszkowach, tak jak powiedziałam, ale co roku są pewne zmiany regulaminowe. Sztab mamy rozliczony, także mogliśmy dzisiaj tutaj spotkać się i podziękować już po zamknięciu e, tak naprawdę sztabu u nas. E, możemy posłuchać przed finałem różnych wypowiedzi za i przeciw. My postanowiliśmy, że chcemy zrobić coś dobrego. Chcemy pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują. Odrzucając zupełnie politykę, odrzucając inne sprawy, po prostu chcieliśmy pomóc, zebrać pieniądze na pomoc innym. E, robimy to dla tych, którzy potrzebują i aby nikt z nas nigdy nie znalazł się w takiej sytuacji, że będziemy potrzebować właśnie tej pomocy. Ale takie osoby są, widzimy. Ze sprzętem Wielkiej Orkiestry spotykamy się na co dzień. To nie jest coś, co widzimy tylko w telewizji. Dołożyliśmy naszą cegiełkę, nasze małe serca do tego dużego przedsięwzięcia, które miało miejsce.
To, że było siedemset tysięcy gadżetów do wylicytowania, to powiem, mnie to mniej zaskoczyło. Natomiast to, co mnie zaskoczyło, i nie wiem, czy was też, to, że one się sprzedały, że one poszły.
Dokładnie, dokładnie tak. Ta ilość gadżetów nas również zaskoczyła, bo firmy dawały nie po jednym voucherze, a dawały wiele. I tutaj taka miła niespodzianka, że tyle firm i tyle osób prywatnych odpowiedziało na e, nasz apel, ale właśnie one się sprzedały. I ta licytacja tak gorąca, tak piękna, tak żywiołowa, no wielkie zaskoczenie, wielkie zaskoczenie dla nas. Myślę, że przyczyniły się do tego też osoby prowadzące licytację. Zaskoczyła nas. W ogóle finał, ilość osób, które przybyły, ilość gadżetów i pięknie przebiegająca licytacja. Oczywiście.
Jesteście zmęczone tym wszystkim?
Nie, ja nie. Ja nie.
No tak, słuchaj szefie, szefowi jest zawsze łatwiej. Szefowi jest zawsze łatwiej.
Dokładnie, dokładnie.
Myślicie nad jakąś inną formułą w przyszłym roku?
Zobaczymy, ta się sprawdziła.
Myślimy o poszerzeniu naszych działań tak naprawdę. Bierzemy pod uwagę inne możliwości, które możemy zrobić w ramach finału WOŚP. Myślimy o skarbonach, myślimy o stawieniu puszek już wcześniej, o przelewach na konto bezpośrednio. Bierzemy to pod uwagę i rozmawiamy.